Jest godzina 7:10, słuchacie Państwo Radia Republika. Jest z nami gość poranka, pan poseł Jarosław Sachajko, Wolni Republikanie. Witam serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Panie pośle, media donoszą o tym, że Donald Tusk miał namawiać, delikatnie mówiąc namawiać, skłaniać czy wywierać presję na marszałka Sejmu Szymona Hołownię, żeby ten nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego, które ma przyjąć przysięgę prezydencką od Karola Nawrockiego. Względnie ogłosił w tym zgromadzeniu przerwę. Sam marszałek Hołownia dwukrotnie mówił o tym, że zamach stanu to nie ze mną, więc coś musi być na rzeczy. Jak pan poseł ocenia, dlaczego Szymon Hołownia odmówił?
No, panie redaktorze, no, to trudno o jakieś bardziej ordynarne złamanie prawa, jak właśnie niezwołanie czy przerwanie Zgromadzenia Narodowego. Pan marszałek Szymon Hołownia już został unurzany w paskudnym błocie wygaszaniem mandatów posłów Wąsika i Kamińskiego i wie, że będzie miał problem po zmianie rządu, dlatego nie chce się dalej pogrążać. Może pan marszałek Hołownia przeanalizował historię polityczną pana premiera Tuska i zdaje sobie sprawę, że pan Tusk najbardziej niebezpieczne rzeczy w polityce robi rękami innych i powiedział dość. Teraz to już będzie za dużo. Widzi, w jaki sposób jest perfidnie rozgrywany przez pana premiera Tuska, bo właściwie jego obietnice wyborcze nie są realizowane. Jego posłowie są, powiem tak delikatnie, przytulani przez Platformę Obywatelską. Spodziewa się rozgrabienia.
Takim podwójnym Nelsonem przytulani. <laughs> Ale
Takie podkradanie następuje, rozumiem.
Dokładnie jakieś trzy sejmy wstecz pan marszałek pierwszy raz zaprosił koła do uczestniczenia w konwencie seniorów, czego nie było wcześniej, więc podejrzewam, że pan marszałek spodziewa się, że może zostać z kołem, a nie z klubem.
no,
Więc powiedział głośno nie, dlatego były te dwa bardzo ostre oświadczenia, że będzie zaprzysiężenie pana prezydenta elekta i mam nadzieję, że tym razem nie da się pan marszałek skusić na jakieś tam obietnice.
Ale czekają nas jeszcze dwa wydarzenia, oba przyszłe i niepewne, mianowicie rekonstrukcja i rotacja, obie na literkę R. Rekonstrukcja, w zasadzie po co teraz ma być ta rekonstrukcja, skoro premierem ma pozostać Donald Tusk? No i pytanie, czy pan marszałek Hołownia da się zrotować, bo póki co to on jest marszałkiem Sejmu, on ma władzę w Sejmie.
To prawda i to wbrew pozorom jest bardzo, bardzo silny mandat, bo to marszałek decyduje, co będzie na sali plenarnej procedowane, a co nie. Organizuje pracę Sejmu. Zobaczymy, czy będzie ta rotacja. Ja bym nie chciał, bo pan marszałek Czarzasty, wicemarszałek obecnie, prowadzi nie najlepiej obrady Sejmu. Dużo lepiej to robi pan marszałek Hołownia, pomimo braku doświadczenia, więc tutaj duży ukłon w stosunku do marszałka Hołowni, że tak powiem, jest uczciwy.
O, to takie dusery w kierunku pana marszałka Hołowni. Skąd się bierze zmiana atmosfery w relacjach opozycji z marszałkiem Hołownią?
A nie, to od samego początku nie było źle, bo na początku nie mogliśmy jako koło zabierać głosu przy wielu punktach. Nie mogliśmy zadawać pytania. Ja publicznie z mównicy powiedziałem panu marszałkowi, że coś jest nie tak, skoro część obywateli nie ma swoich przedstawicieli. No i pan marszałek powiedział, że załatwi to i mieliśmy tę możliwość. No, pan marszałek Hołownia nie był politykiem, takim politykiem, który zachowuje się dosyć agresywnie i tutaj jednak, tak mówię, jest dużo lepiej niż byłoby przy marszałku Czarzastym, więc ja będę <laughs> namawiał i głosował za marszałkiem Hołownią, ale czy będzie...
On chyba to wie, bo zresztą koalicja rządząca ostatnio przegrywa głosowania w Sejmie. To pytanie, czy oni jeszcze mają większość.
Tak jak powiedziałem, większość myślę, że mają, bo ich trzyma perspektywa aresztu. Ale co do rotacji, bo
Aresztu.
areszt będzie, tylko z czasem, ale zmiana rządu, to my słyszeliśmy już na początku lutego. Pan premier zapowiedział, że będzie miał najmniejszy i skuteczny rząd. Proszę zobaczyć, 5 miesięcy minęło i dalej niewiele będzie z tego, podejrzewam, bo koalicja składająca się Z czterech dużych ugrupowań, z 11 partii. Tam niestety ja widzę, że to są osoby, które są chore na stanowiska, chore na stanowiska. Jeżeli ja bardzo często widzę w trakcie
Chyba trochę mało kompetencji przy okazji tych stanowisk.
No, a ilość stanowisk pęcznieje.
kompetencji również mało, no bo tam nie ma kogo szukać z kompetencjami. Ja przepraszam za taką szczerość. Oni sami nie pracują, bo ja widzę ich bardzo często w Sejmie zamiast w ministerstwach. Jak ja pamiętam, byłem przewodniczącym Komisji Rolnictwa w kadencji 15-19, to ja z Sejmu wychodziłem o 11 w nocy, a przychodziłem rano przed 8. Tyle pracy jest, będąc zwykłym przewodniczącym komisji. Będąc ministrem czy wiceministrem, to tej pracy jest dużo więcej. A oni, jak widać, nie rozumieją tego.
No to panie pośle, a propos rolnictwa, to tutaj dwie burze gradowe nadciągają i to naraz.
No i
Pierwsza to umowa o handlu z Ukrainą. To tutaj kłania się ukraińskie zboże. Nie wiem, czy się uśmiecha to zboże, ale jakoś nam się tu kłania. Na druga to umowa z krajami Mercosur. Pan minister Siekierski został zaskoczony tym, że uzgodniono zasady handlu z Ukrainą, znaczy uzgodniła Komisja Europejska. No a zdaje się, że z Mercosur to już właśnie, jak pan poseł to ocenia? Czy uda się tutaj coś jeszcze powstrzymać, bo to skutki, i to proszę o pana opinię, dla polskiego rolnictwa to już wielokrotnie było mówione, no będą po prostu bardzo niedobre, może tak delikatnie powiem.
bardzo delikatnie pan redaktor powiedział, skutki będą tragiczne, a to dlatego, bo ogólnie obecna koalicja nagle zaczęła uspokajać, mówiąc o tym, że tak naprawdę ten import z Mercosuru to będą niewielkie ilości, 1-2% europejskiej produkcji. Okej, rzeczywiście to będzie 1-2% europejskiej produkcji, tylko my 40% żywności wysyłamy do Unii Europejskiej. A dlatego tak dużo możemy wysyłać, bo mamy dobrą żywność i tanią. Jeżeli w tej chwili przypłynie do Europy dużo tańsza żywność z Mercosuru, to jaką ona żywność wypchnie? No właśnie polską. A jeżeli byśmy porównali to, co przypłynie z Mercosuru do polskiej produkcji, to są gigantyczne już ilości, bo jeżeli mięsa drobiowego, w którym jesteśmy liderem i to naprawdę liderem w Europie, ma przybyć około 15-16% polskiej produkcji, to jest ogromne wycięcie ogromnej części polskiego rynku. Podobnie z wołowiną. To się zaraz przełoży na rynek zbóż, no bo jeżeli nie będzie produkcji zwierzęcej, no to nie będzie gdzie zagospodarować produkcji roślinnej. I to się za chwileczkę przełoży na resztę gospodarki, no bo rolnictwo, tak jak budownictwo, ciągnie za sobą wiele innych dziedzin gospodarki. Na ostatnim Sejmie była komisja rolnictwa, gdzie pan minister Siekierski mówił tak delikatnie, że prezydencja ma rolę uczciwego pośrednika, a nie załatwia nic dla swojego państwa. Więc ja szybciutko poszukałem i po prostu 6 ostatnich przypadków pokazałem, gdzie prezydencja załatwiła konkretnie coś dla swojego państwa. Portugalczycy włączyli gospodarkę morską do rolnictwa. No, każde państwo coś dla siebie załatwiło, tylko nie Polska.
No, myśmy nic nie załatwili, ale chyba nawet i odwrotnie, chyba myśmy dostali w ramach tej prezydencji no, sporą dawkę uchodźców, którzy są transportowani do Polski.
Myśmy mieli dwa koncerty.
No i tutaj jakimś jest wręcz trudnym do zrozumienia wypowiedź pani profesor Środy o uchodźcach, że po prostu powinna Polska się otworzyć na uchodźców i na imigrantów, a jeszcze jakby oliwy do ognia dolała Maja Ostaszewska, aktorka, celebrytka, cokolwiek jeszcze, o tym, że no tam wśród tych uchodźców są pielęgniarki. No to wręcz kuriozalna wypowiedź.
Może dwie są. No.
Ja ich tam nie widziałem przynajmniej.
A przypomnijmy jeszcze wcześniejszą wypowiedź jednej z redaktorek, która mówiła, że nawet jak tam są no, samobójcy, a właściwie nie samobójcy, tylko terroryści, i oni by się popełnili jakieś tutaj przestępstwo i zabili kilku Polaków, no to iluż innych migrantów byśmy uratowali. No co za jakaś diabelska kalkulacja po tamtej stronie. No tak, to prawda, mamy niebezpiecznych ludzi, ale niekoniecznie wśród migrantów, bo z nimi powinniśmy sobie umieć poradzić, a obecny rząd nie umie sobie poradzić, tylko wśród obecnej elity, która w tej chwili właśnie otwartym tekstem mówi, no skoro mamy niską demografię, to ściągnijmy sobie tych ludzi, którzy potrafią mieć dużą demografię. Czyli to jest zastępowanie polskiego społeczeństwa społeczeństwami jakimiś innymi miksem. W Europie Zachodniej to już się zdarzyło, <clears throat> bo w wielu państwach tam już 20 czy ponad 20% społeczeństw jest migrantami. W Belgii 50% noworodków to są dzieci migrantów, w Austrii 41% teraz już dzieci w szkołach to są dzieci migrantów. Tylko jak Europa chce sobie robić krzywdę, to niech robi. Jeżeli ci nasi celebryci, politycy potrzebują mocnych wrażeń i niebezpieczeństwa na co dzień, to niech jadą do Europy Zachodniej, niech tego nie robią w Polsce.
Można naprawdę ten paskudny trend demograficzny odwrócić, tylko trzeba zacząć o tym mówić. Trzeba promować rodziny, które mają trójkę, czwórkę dzieci. Trzeba przestać okradać te rodziny z wypracowanego majątku przez te rodziny i ich dzieci. Trzeba po prostu szanować te rodziny, a nie cały czas na każdym kroku je poniżać. I ja takie interpelacje, i o tym mówię, wysyłam do minister rodziny, do premiera, mówię o tym z mównicy, a oni po prostu jak <clears throat> mantrę powtarzają, że nie ma pieniędzy, że to drogie, nie tędy droga. I jeszcze raz, dużo drożej będzie sprowadzanie migrantów, bo to jest <clears throat> 20 tysięcy, co najmniej 20 tysięcy. Eksperci mówią, że utrzymywanie migrantów w Polsce to będzie znacznie więcej niż te 100 tysięcy rocznie. Dlatego proponuję chociaż część tych 100 tysięcy przekazać polskim rodzinom, żeby tam rodziły się <clears throat> nasze polskie dzieci, które by rozwijały polską gospodarkę, a nie próbować robić jakiś miks, który nigdzie nie zadziałał, bo żeby to gdziekolwiek się sprawdziło.
Panie pośle, no właśnie, nigdzie nie zadziałał, bo mamy zamieszki w Hiszpanii, mamy protesty bardzo mocne w Irlandii i Wielkiej Brytanii. No to naprawdę sprawa właśnie na tle obecności migrantów. I w Polsce biskup Mering na Jasnej Górze, biskup Kujawski, przepraszam, no, dosyć dobitnie poparł obrońców granic i wszystkich tych, którzy się o granice państwa troszczą. No a Roman Giertych pisze list do Episkopatu Polski, protestując przeciwko wypowiedzi biskupa. Jak pan się do tego odniesie?
No ale cóż to za autorytet pan Roman Giertych? No nie przesadzajmy. To równie dobrze mogłaby pani Jachira napisać list protestacyjny. No to są niewiarygodni ludzie, no, którzy, ale bardzo często, bo to też, szanowni państwo, jest taki jakiś pomylenie pojęć, że ci, którzy otwarcie opowiadają się za zabijanie dziewczynek w łonach matek, bardzo często właśnie posługują się w takich momentach Biblią, społeczną nauką Kościoła. No, Patrzmy na siebie i tu kardynał Wyszyński wiele dziesięcioleci temu pouczał polskie społeczeństwo, żeby nie zbawiać całego świata, żeby patrzeć na Polskę, polskie rodziny, na rozwój Polski, bo taka jest kolejność miłosierdzia. Nie patrzeć, co się dzieje na świecie, tylko patrzeć najpierw na Polskę, bo tu mamy naprawdę co robić. Zostaliśmy złupieni przez Niemców i Ruskich wielokrotnie niestety. I jesteśmy ubogim społeczeństwem, bo nie dość co wybito ludzi, to ograbiono nas z majątku, więc nie mamy czym dzielić i tak bardzo dużo pomagamy, gdzie się da tak naprawdę, bo i nasza pomoc humanitarna w Afryce czy w Azji dużo dobrego robiła i wciąż robi. Pomoc Ukrainie jest rewelacyjna, więc niech oni...
Panie pośle, to ja właśnie, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie, bo kontrowersje wokół Centrum Lemkina. Centrum Lemkina to jest takie centrum stworzone przez poprzedni rząd, dokumentujące, zajmujące się dokumentowaniem rosyjskich zbrodni na Ukrainie. Natomiast obecny rząd tak naprawdę wygasza ten projekt. To jak to zrozumieć? Oni z jednej strony tam bardzo dużo mówią, że jak to nie lubią Putina, ale jeśli chodzi o konkretne działanie, o konkretne spisywanie konkretnych relacji ofiar tej wojny, no to już nie chcą tego robić.
I właściwie tutaj nabrałem powietrza i trudno to jest jakkolwiek racjonalnie uzasadnić. Szczególnie, że minister finansów czy rzecznik dyscypliny finansów mówi, że tam nie ma żadnych problemów, że to centrum powinno działać. To centrum to tak dosyć mocno brzmi. Tam jest 6 osób, które w niebezpiecznych warunkach, no bo tam na miejscu w Ukrainie zbierane są bezpośrednio te dowody. Tutaj w Polsce, w Warszawie zbierane są dowody barbarzyństwa. Tylko nie wiem, może to jest jednak to, że wrócili do władzy reseciarze z Rosją i próbując dalej się dogadywać z Rosją, nie chcąc im szkodzić, no próbuje się zamknąć grupę, która naprawdę robi bardzo dobrą pracę, dokumentując barbarzyństwo. Nie powinniśmy się my, szczególnie jako naród polski, który przeszedł barbarzyństwo i niemieckie, i barbarzyństwo ruskie, bo to barbarzyństwo ruskie mieliśmy i w trakcie wojny, ale tutaj w Polsce mieliśmy przez lata po wojnie. Przecież Polska była pod okupacją rosyjską. I może to jest, dla mnie to jest jedyne wytłumaczenie, bo nie potrafię inaczej sobie wytłumaczyć, bo to nie są żadne pieniądze, które te 6 osób generowałoby.
A prawda jest najważniejsza. I oni przed chwilą mówili o tym, że prawda jest ważna, no, przy okazji Wołynia, tylko oni tylko mówią, a jeżeli trzeba coś zrobić, trzeba się postawić, trzeba pokazać dowody tego, że prawda jest najważniejsza, to już tego nie widzimy i to jest taki przykład. Będziemy współpracować z Rosją, z taką, jaka ona jest.
Wtedy mamy do czynienia z
No to są słowa pana premiera Tuska i on dalej widocznie im hołduje, skoro na takie coś się zgadza, a może wprost powie, to on kazał zrobić te zamknięcie tego centrum Lemkina.
Tak.
Więc wstyd i hańba takim osobom.
No tym bardziej, że Rafał Lemkin jednak jest to postać wybitna, która może promować wręcz Polskę, bo to przecież on stworzył to pojęcie ludobójstwa, które wybitny nasz prawnik, tak jest.
Wybitny prawnik.
Zostało przyjęte na całym świecie. No.
Tak, tak.
Więc, no ale historia historią, to się dzieje na naszych oczach i to powinno być dokumentowane. I ten rząd, jak widać, niszczy wszystkie dobre rzeczy, które były zrobione za poprzedniego rządu, gospodarczo, społecznie, a teraz widzimy, że również międzynarodowo. I opowiadanie przez pana ministra Siekierskiego, że on nie wiedział o tej umowie z Ukrainą, bo i to poinformował właśnie komisję, że za umowy międzynarodowe odpowiada Komisja Europejska. No więc nie wytrzymałem i powiedziałem panu ministrowi, czyli co, on się w tej chwili dowiedział, że to jednak nie PiS wpuściło to zboże, tylko Komisja Europejska. Ale skontrowałem to również tym, że w Europie od ponad 20 lat w Parlamencie Europejskim rządzi Europejska Partia Ludowa, do której należy i Platforma, i PSL. I szanowni państwo, oni obronili panią Ursulę von der Leyen, bo mogli ją obalić. Osoba, która się dogadała z Ukrainą, niszcząc europejski rynek. Osoba, która się dogadała w sprawie Mercosuru, niszcząc europejskie rolnictwo, została obroniona rękami PSL-u i Platformy. Więc oni tutaj jedno mówią, a w Brukseli robią co innego.
No niestety. Niestety. Bardzo dziękujemy, panie pośle. Naszym gościem był pan Jarosław Sachajko, Wolni Republikanie. Jest godzina 7:31 i posłuchamy Sylwii Grzeszczak i nomen omen Dżungla.
Dobrego dnia, panie pośle.
Dziękujemy.
Gość Radia Republika.